Witam serdecznie, za chwilę pokażę pięknego Fiata Fremonta, auto z 2014 roku, dwulitrowy diesel, napęd AWD i skrzynia automatyczna, 168 tysięcy kilometrów prawdziwego potwierdzonego przebiegu. Pełna oferta na stronie www.git-auto.pl. Auto sprowadzone z Niemiec. W Niemczech Fremont miał jednego właściciela. Całkiem fajna wersja wyposażenia. Duży dotykowy ekran, nawigacja, kamera cofania, szyber dach, nagłośnienie Alpine. Skrzynia biegów działa bez zarzutów. Multifunkcyjna skórzana kierownica, ale to chyba mają wszystkie Fremonty. Czujnik zmierzchu, składane lusterka. No lusterka nie działają, a jednak działają. Po prostu podejrzewam, że jest zastany przycisk i trzeba było mocniej nacisnąć guzik. Co tutaj mamy dalej z wypasu? Elektrycznie sterowany fotel kierowcy, grzane fotele, skórzana tapicerka, wersja siedmioosobowa, trzystrefowa klima, nawiewy w dachu dla drugiego i trzeciego rzędu siedzeń, wszystkie szyby i lampy fabryczne, przednia szyba Mopar, czyli pierwszy montaż, 14 rok. Drzwi się otwierają pod kątem 90 stopni, co jest bardzo, dzięki czemu się bardzo wygodnie i łatwo wsiada do samochodu. Isofix, Kindersitze, to wszystko jest praktycznie w każdym Fremoncie. Natomiast co wyróżnia ten egzemplarz na tle innych, to na pewno stan zachowania. Prawdziwy niski przebieg, tam nawet się delikatnie pomyliłem, bo tutaj jest 166 tysięcy. Jeden czujnik w prawym przednim kole od ciśnienia powietrza jest niesprawny. Będę musiał go prawdopodobnie wymienić. Oraz czujniki cofania są niesprawne. Tego jeszcze nie diagnozowaliśmy, dlaczego one nie działają. Natomiast muszę przyznać, że to jest dość częsta usterka w tych samochodach. Egzemplarz bezwypadkowy, tylko dwa elementy były ponownie lakierowane. Są to te prawe przednie drzwi oraz ten prawy przedni błotnik. Wszystkie inne elementy mają fabryczne wartości. Aluminiowa maska wygląda bardzo ładnie, nie jest pordzewiała od spodu. Opony firmy Hankook całoroczne z 22 albo 23 roku. Także po zakupie serwis olejowo-filtrowy, zmienić sobie rozrząd i można cieszyć się jazdą siedmioosobowym SUV-em lub też crossoverem.
Pod maską sprawdzona jednostka diesla, dwulitrówka 170 koni, silnik pracuje bardzo ładnie, tak jak już zresztą wspominałem. Klasyka, czyli trochę zeżarte wygłuszenie poprzez kuny albo inne jakieś tam gryzonie. Ta maska wygląda naprawdę dobrze. W wielu egzemplarzach to aluminium tutaj się utlenia, koroduje i nieładnie wygląda. Tu jest wszystko ok. Egzemplarz naprawdę godny polecenia. Przebieg jest udokumentowany prawie do samego końca. Po złożeniu foteli trzeciego rzędu mamy naprawdę imponującą przestrzeń w bagażniku. Może trochę wysoki próg załadunkowy, no ale niestety jest to wyższe auto i tak to wygląda. Podsufitka bardzo ładna, czysta, niezniszczona. Tylna klapa z tworzywa, więc tutaj rdzy nie może być. Zgadzam się na wszelakie inspekcje, kontrole, sprawdzenia. Można podjechać na stację diagnostyczną, można sobie auto podpiąć pod komputer, zweryfikować sobie na żywo wszystko to, co tutaj pokazuję. Auto jest zarejestrowane w Polsce, można nim legalnie jeździć. W cenie samochodu jest 12 miesięcy gwarancji gethelp. Sprzedaż na podstawie faktury VAT marża. Szczegółowy opis, więcej zdjęć i cena na mojej stronie www.git-auto.pl. Jeśli masz jakieś pytania, zapraszam do zadawania ich w komentarzu lub do kontaktu telefonicznego. Zdjęcie z tej rysy, jak te drzwi i błotnik były przerysowane, oczywiście posiadam, bo auto kupiłem z zarysowaniem i zostało to polakierowane, także to oczywiście będzie do wglądu dla potencjalnego nabywcy. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.